Moi kochani, dzisiaj przychodzę do Was z czymś nieoczekiwanym. Kupiłam sobie cztery komiksy z serii Love. Może zacznę od początku. Tygrys, Lis, Lew oraz Dinozaur. Jeden z tych komiksów już się ukazał w Polsce, bo ja sobie kupiłam wydania angielskojęzyczne. W Polsce na razie jest tylko Tygrys dostępny. Ja przeszukałam, trochę poszperałam w internecie. Okazało się, że tutaj w Niemczech mogę się zaopatrzyć już w cztery dostępne tytuły. Mają być, dos-, ma być dostępnych pięć. Piąty ma się ukazać jakoś w połowie czerwca, przynajmniej tutaj w Niemczech. Poczytałam trochę o tych komiksach, mają bardzo pozytywne opinie, bardzo dużo osób, y, zachwycało się tymi tytułami. Pomyślałam sobie, a co będę czekać na polskie wydania, kupię sobie, zwłaszcza że są to komiksy nieme, nie trzeba ich czytać i się oglądać, więc pomyślałam, a co mi tam, kupię se. No i sobie kupiłam. Pierwszy numer o tygrysie. Wszystkie te komiksy są bardzo ładnie narysowane, kreska jest bardzo ładna. Ogląda się je, bo ich się nie czyta, je się ogląda z prawdziwą przyjemnością. Polecam usiąść sobie, znaleźć, gdy znaleźć sobie troszeczkę więcej czasu, usiąść sobie i się delektować tymi komiksami. Jest to historia o zwierzętach. Tutaj w tym komiksie głównym bohaterem jest, y, tygrys, ale tak naprawdę komiksy te wszystkie opowiadają o różnych zwierzętach. O tygrysie, między innymi o tygrysie, ale w, oprócz głównego bohatera występują także różne inne zwierzęta i ja mam taką uwagę. Komiksy te opowiadają o dość brutalnym obliczu natury. Jest tu dużo scen takich brutalnych, jak to, no jak to w naturze zwierzęta się zabijają i tutaj niestety, ale dużo jest brutalności, ale ogląda się je naprawdę z wielkim zainteresowaniem. Historia ta opowiadana jest bardzo ciekawa. Autor świetnie ukazuje życie zwierząt różnych, różniastych. Tutaj jest lis, ale oprócz lisa oczywiście występują inne zwierzęta. Na przykład tutaj mamy lwa. Występują także różne inne zwierzęta.
Bawiłam się naprawdę przy tych komiksach świetnie. Mimo że nie trzeba ich czytać, zabawa była przednia. Ja się sama z siebie śmieję, że kupiłam sobie książeczki z rysunkami do oglądania, jak to dla dzieci, ale jestem naprawdę bardzo zadowolona. Piąty numer na pewno sobie kupię. I tak się prezentuje tom czwarty o dinozaurach. Myślę, że jeżeli lubicie naturę, z przyjemnością oglądacie filmy z, z czubówną, to myślę, że te komiksy również przypadną wam, przypadną wam do gustu, będziecie z przyjemnością je oglądać. Są to książki adresowane raczej dla dzieci, takie dziewięć dwanaście lat. No nie wiem, czy ja bym dała dziewięciolatkom te komiksy, ponieważ no naprawdę jest tu dużo brutalności. No nie oszukujmy się, natura potrafi być bardzo brutalna i te komiksy ukazują właśnie, jaka ta natura potrafi być brutalna. Czy małym dzieciom warto pokazywać takie komiksy, to, to musicie sami o tym zdecydować. W każdym razie myślę, że dla, dla starszych nastolatków spokojnie można te komiksy dać, niech sobie pooglądają, bo tu nie ma nic w sumie do czytania. Tygrys jest dostępny w Polsce, spokojnie możecie go sobie kupić już teraz. Jeżeli nie macie nic przeciwko zagranicznym wydaniom, ten komiks także można sobie już kupić. Jest to wydanie w twardej oprawie, ale ma zaokrąglone rogi, które no mi się niespecjalnie podobają. W ten sposób są klejone te rogi. Ja bym wolała jednak mimo wszystko nie mieć zaokrąglonych rogów, no ale tak ten komiks został wydany, więc tak jest. Myślę, że są to komiksy warte zwrócenia na siebie swojej uwagi, warte obejrzenia, bo ich się nie czyta. Cóż jeszcze mogę Wam powiedzieć? Jeżeli lubicie naturę, jeżeli lubicie zwierzęta, myślę, że będziecie się przy tych komiksach dobrze bawić i myślę, że warto się w nie zaopatrzyć, niekoniecznie w to zagraniczne wydanie, bo będą, myślę, że wszystkie pięć części będzie dostępnych w Polsce, także warto poczekać na nie i je sobie kupić. To już będzie wszystko, moi kochani, nie mam nic więcej tu do powiedzenia. Dzięki za to, że razem spędziliśmy czas. Trzymajcie się cieplutko i do kolejnego zobaczenia. Hejka!